As if recreating sports history, let's go down to the Olympic Sports Stadium, where we'll meet the contestants.
Przenieśmy się na starożytny stadion, by poznać uczestników zmagań.
Representing the teams in the pole vaulting event will be our three team captains themselves.
W skoku o tyczce zmierzą się kapitanowie drużyn. Yogi z drużyny Yogiego,
Yogi for the Yogis, Mumbly for the Really Rottens, and Scooby-Doo for the Scooby-Doobies.
Mamrot z Łotrów i Scooby-Doo reprezentujący drużynę Scoobiego.
Now, down to our on-the-spot reporters, Mildew Wolf and Snagglepuss.
Przekonajmy się, co mają do powiedzenia Kłaczek i Snagglepuss.
Heavens to high flying! Snagglepuss here.
Witajcie, słodziutcy.
About to interview an interviewee.
Zapraszam na wywiad z mistrzem.
And what, pray tell, makes you the champion vaulter that you are, Yogi?
Skąd wiesz, że nim jesteś, Yogi?
It's all in the equipment, Snaggle Pal.
Bo mam wspaniały sprzęt, bardzo giętką tyczkę, bardzo sprężystą i bardzo skaczącą.
Like my super flexo pole. You see, with twice the flexo, I'll get twice the flippo. Heavens to Murgatroyd, Mumbly.
A ty, Mamrocie, chyba nie chcesz użyć tej wykałaczki.
Surely you don't plan to pole vault with that fat toothpick.
Wietrze podstęp i to niecny.
I suspect a dirty doing. A rotten trick, even.
Attention athletes, your performance will be judged solely on the height you vault up and over the bar for a 25-point first prize.
Uwaga! Zwycięzca, czyli ten, kto przeskoczy poprzeczkę z największym zapasem, dostanie 25 punktów. Mam przeskoczyć poprzeczkę?
Up and over is simple, Scoob.
Przecież to proste.
Just jab the pole on the X and up and over you go.
Musisz trafić w miejsce oznaczone krzyżykiem. Krzyżykiem?
Did you take care of it, Crinkly?
Wszystko przygotowane, Mikrusie? Jak zawsze, baronie.
Don't I always dread? Notice the X covers a 10-foot deep hole filled with mush.
Wykopałem głęboki dół i napełniłem go błotem.
<laughs> A splendid sneak, Creep.
Doskonała robota.
And there goes Scooby-Doo.
Rusza Scooby-Doo.
He hits the X mark.
Trafia?
A nosedive down.
Nagle jego kij zapada się, a Scooby zaznaje smaku porażki.
It looks like his pole collapsed, giving Scooby a taste of defeat.
Porażki? Chyba raczej błota. Dno.
A sinking pole, a taste of mush.
Jak do tego doszło?
Next up, it's Yogi Bear for the Yogi Yahooies.
Kolejna misia Yogi.
Pardon me, but you're blocking the way to my vaulting pole.
Blokujecie skocznie, koledzy. Wiemy o tym.
We're just here to help you.
Chcemy ci tylko pomóc.
Yes, help you lose the contest, darling.
O tak, przegrać konkurencję, skarbie.
And this steel grip stickum will make sure you'll be stuck with losing.
A dokonamy tego za pomocą szybko wiążącego kleju.
<laughs>
Yogi dons his sure grip glove,
Yogi ma specjalne rękawice.
I'm a bear that must prepare, so beware.
Jestem dobrze przygotowany.
grabs his flexo pole, pivots, and he's off.
Łapie swój wyjątkowo elastyczny kij i rusza.
Yay!
And running. He missed the X, but there goes his leap.
Nie trafił w znak, ale się wybił.
I lost my grip!
Straciłem uchwyt.
Heavens to heavens!
A niech mnie!
What a vault!
What a show off.
Popisuje się.
Yes, folks, in an unbelievable vault, Yogi Bear cleared the bar by 531 feet.
Yogi wzniósł się na niewiarygodną wysokość 161 metrów.
Next time I pole vault, remind me to wear a parachute.
Następnym razem wezmę spadochron.
What timing!
W ostatnim momencie kolega z drużyny wyciąga do niego pomocną dłoń.
A helping hand from his teammate, Great Big.
Wielki, wielki.
The next contestant is Mumbly for the Rottens.
Nadeszła kolej Mamrota.
That miserable Mumbly is going to try to top Yogi's 531-foot vault with his sawed-off little pole.
Jak zawodnik Łotrów zamierza pobić wynik Yogiego, skoro ma do dyspozycji wykałaczkę?
Mumbly races up to the bar.
Mamrot podbiega na miejsce.
Ah, so that's his scheme.
A więc to tak, stary numer z teleskopową tyczką.
The old self-telescoping vaulting pole trick. And up he goes.
Mamrot się wspina.
He's above the bar!
Jest ponad poprzeczką.
Mumbly is now 1,062 feet above the bar and into the clouds, which doubles Yogi's vault.
Dokładnie 325 metrów ponad poprzeczką. Dwa razy wyżej niż Yogi.
Which just proves us Rottens are twice as good as those goody goods.
Bo czarne charaktery są dwa razy lepsze od innych.
<laughs>
Yes, Mumbly has cleared the bar, but can he drop over it and land in one piece?
Mamrot znalazł się najwyżej, ale czy uda mu się poprawnie wylądować?
All Mumbly has to do is land to win.
Jeśli to zrobi, wygra.
Because of the clouds covering the stadium, we still can't see Mumbly coming down.
Niebo jest zachmurzone, nic nie widać, nawet Mamrota.
But then I never could see him.
Flash!
Widziano go na samolocie opuszczającego miasto.
Mumbly was just reported on an airplane leaving Athens without a ticket, even.
Bez biletu.
With the pole vaulting event concluded, a check with the scoreboard shows that the Yogis win the 25-point first prize, while the Rottens and Scoobies zero out for not vaulting over.
Po podliczeniu wyników okazuje się, że drużyna Yogiego zdobyła 25 punktów. Pozostałe nie ukończyły konkurencji.